Witam początkujących graczy w trzecim poradniku do gry DayZ. Dzisiaj chcę przedstawić tiery broni, które możecie znaleźć w określonych częściach mapy. Oraz dzisiaj główną część filmu będziecie mieli właśnie przedstawioną na ekranie, bo są to głównie screenshoty. Co możecie znaleźć, gdzie możecie znaleźć oraz sami zresztą możecie wyszukać większość informacji, wchodząc na link podany w komentarzu. W dzisiejszym filmie również nie skupię się na broni, którą można znaleźć w losowych wydarzeniach, czyli helikrashe, zniszczone konwoje oraz obławach policyjnych. Tier unikatowy są to poszczególne miejsca, w których można znaleźć przedmioty, które nie są stricte wojskowe, ale są bardzo szkodliwe. Oraz strefy wykluczenia, które znajdują się dwie na mapie, stałe, oraz w większości miast, wiosek też może się taka pojawić. Są to zdarzenia losowe, one nie przynoszą żadnych przedmiotów, ale w miejscach stałych stref wykluczenia można znaleźć broń oraz bardzo cenne przedmioty. Głównie jest to wyposażenie wojskowe albo ampułki POX. Są to jednak przedmioty głównie do zwalczania graczy.